Wszystko widać, wszystko gra.
Wszystko widać, wszystko gra.
Tak.
Druga scena, drugie podejście do nagrywania.
Druga próba, bo wczoraj wcześniej coś nie wyszło nam w połowie.
W połowie nam padł sprzęt. Nie wiadomo, o co chodzi. Jakoś gimbal zwariował, więc cześć wszystkim.
Od nowa witamy Was ponownie.
Który to już raz z kolei dzisiaj?
Dzisiaj drugi.
Dzisiaj drugi. Także przynajmniej miesiąc nas nie będziecie oglądać.
Albo i trzeci chyba.
<laughs> Przesyłamy powitania. Co tam się u nas wydarzyło? Wydarzyło się to, że działamy trochę nad busem. Adrian działa nad swoim motocyklem. Odszczurzamy tego busa. Dostał parę smaczków, choć wczoraj był przymrozek, farba do końca nie wyschła i trochę się pościnała. Nie pościnała się, tylko ma inny kolor. Miała mieć inny, ma inny. Ale dobra, jest jak jest. Także na tą chwilę bus tak wygląda, zaraz go pokażemy. A w przyszłym roku będzie wyglądał zupełnie inaczej. Na razie chcę, żeby się wyróżniał. W tej chwili, żeby się wyróżniał. Adrian, pokaż logo. <laughs> Żeby się wyróżniał po prostu i wyglądał inaczej niż wszystkie te T4 zaszczurzone, jeżdżące gdzieś tam po budowach i przewożące tylko i wyłącznie materiały. Ma służyć nam, ma służyć do przewozu motocykli, ma służyć do wożenia naszych tyłków. Do tego będzie przystosowany. W przyszłym roku dostanie alusy, dostanie inne kolory. Na razie nie chcę zdarzać, na pewno będzie... No i miga bateria w gimbalu. Tak?
Nie.
Miga bateria?
No patrzę, tu jest... Dobra.
No miga bateria, no.
To nie wyłączaj nagrywania.
Nie wyłączaj, dobra, gra wszystko. Nagrywamy dalej. Teraz jedziemy z ręki, wypinamy.
Trudno, będzie trochę bardziej trzęsło, ale...
Będzie trzęsło, ja to wyłączam. Gdzieś tam umarła bateria, nie wiadomo, o co chodzi z tym gimbalem. Najprawdopodobniej sprzęt za 500 zł poszedł się psuć.
Tak.
Zepsuł się. Nie wiadomo, o co chodzi. Ja go podepnę.
Widać wszystko tam w kamerze? Nie widać palców? O, dobra, teraz powinno być ok.
No co tam? Widać, ja go wyłączam i nagrywamy dalej.
Jakieś małe...
Jak się to wyłącza? To cudo.
No, teraz jest wyłączone.
Dobra, ja go idę podpiąć. Zaraz będziemy mówić dalej o busie.
No.
Coś Adrian mów o rusku.
Mamy jakieś problemy techniczne. Ja w rusku podłączyłem, zaraz pokażemy. Jest już podłączony wózek. Troszkę już poćwiczyłem wokół domu z jazdą na zaprzęgu. Także jest ok, zaraz to pokażemy. Darek podłączy nam sprzęt, padł. Czasem się to zdarza. No.
Darek będzie pił kawę, którą ma tutaj i stoi ta kawa w garażu.
Od rana. Więc Darek pije kawę. Więc wóz będzie w dwóch kolorach. Nie wiem, przepraszam, muszę zejść z tego tematu. Nie wiem jeszcze w jakich kolorach. Ale na pewno w fajnych kolorach. No Ewelina, możesz mówić, jak się mamy gdzieś przesunąć, czy przestawić, to...
Dupki przesunąć, bo zasłaniacie, no, jeden i drugi.
No to co, że zasłaniamy? Możemy to zasłaniać, jak gwiżdżę na to, co zasłaniam, a czego nie zasłaniam.
Dobra.
To tu flaga piracka. Nie planuję dzisiaj żadnego abordażu. Co poza tym robimy? Dobra, powoli, jak będzie trzęsło, to będzie trzęsło i tyle. Ta czwórka ma taki tył. Tutaj koło uszczelki, na styku uszczelki szyby była cała klapa skorodowana. Więc na tą chwilę jest to wyczyszczone, odtłuszczone, pomalowane. Poza tym szyba, która grzeje, wyłaziła w tą stronę. Podkleiłem ją wczoraj dookoła, żeby nie wypadła. Robimy dzisiaj, musimy pozyskać z tej kostki prąd na plus minus na lampę, którą będzie uruchamiał włącznik, wyłącznik, nie wiem jak się to nazywa doskonale, dokładnie, lampę cofania, która jest tutaj zamontowana. Tutaj jest lampa zamontowana, tutaj jest lampa, tu. Za mało jest światła, czasem gdzieś tam w Rzeszowie cofę po ciasnych parkingach i nie chciałbym komuś rozbić fury. Tak wygląda bok na tą chwilę. I co jeszcze T4 dostała? Kupując ją, pan nie miał w ogóle tutaj foteli. Kupiłem u pani w Kolbuszowej za 100 zł przedni fotel, czyli taki. No i tydzień temu go zamontowałem tutaj. Są sprawne pasy. Adrian już jeździł, mówi, że pełen komfort, wygoda, luksus, VIP klasa.
To jest VIP klasa tak zwana.
Nie pali, nie pali tam papierochów, nie pije alkoholu, bo nie pijemy, tak jak my tu mówimy.
Czarne szyby jak w limuzynie.
Także odszczurzamy, pracujemy, pijemy kawę. O, pozdrowienia dla Darka Kawy, który dzisiaj pojechał też po części do swojej T4.
Darek Kawa przyjechał na kawę.
Darek Kawa do nas przyjechał na kawę i pojechał po części do swojej T4. W przyszłym tygodniu będziemy pewnie przy niej działać. Blacharka plus plastiki, wymiana tych drzwi u niego. Pozdrawiamy również ekipę z Anglii, czyli Piotra, Magdalenę i ich dzieciaki.
Na poprzednim filmiku, który się nam też zepsuł, żeśmy już wspominali. Magdalena, nie wolno się kąpać przed oglądaniem naszego kanału. Tak. Dobra, jedziemy na szybko. Tak wygląda fura z przodu. Ma być inny. Koniec, kropka. Jest inny. Był połysk, jest teraz mat.
No, troszkę stuningowany.
Mróz. Było tutaj minus 3 stopnie. Farba nie była za bardzo wyschnięta i stało się jak się stało. Ale nie będę nad tym rozpaczał. Grzejemy do Adriana. Pewnie w przyszłym odcinku pokażemy, jak już jeździ Rusek z koszem.
Dokładnie. Zrobimy jakąś...
Gdzie z tymi palcami?
A ja tu spokojnie mam wszystko pod kontrolą.
No. Każdy jak przyjdzie, to chce od razu dotykać.
<laughs>
Ja nie wiem, jakiś fenomen taki dotykania paluchami czegoś, co jest pomalowane.
Tak w czterej pancerni będziesz miał takie odciski pewnie.
No, ktoś będzie miał taki odcisk mojej pięści na twarzy. Wreszcie. Dzisiaj od rana już tu ze 3 osoby chciało dotykać. Nie wiem po jaką cholerę, no ale
Jakieś uzdrowienie chyba czy coś.
no. Będę uzdrawiał. To co? Pędzimy do Adriana.
Tak, pokażemy Rusa zaprzęgniętego już.
Tak. W garażu się nic nie dzieje. Ładuję akumulator do Trackstara. Bo już <clears throat> jest leciwy. A na chwilę obecną mnie nie stać na akumulator. <clears throat> Gardło nie boli. Kurczaki chodzą.
Cała ekipa.
Także Adrian, musisz coś wymyśleć, żebyś przyjeżdżał do mnie, bo nie chce mi się chodzić do ciebie.
Następnym razem pojedziemy do mnie Ruskiem.
Ale musisz wcześniej nim przyjechać.
Tak.
Dobra. Idziemy, bo dzisiaj źle jest nam kręcić. Dobrze, że nas operator nie zawodzi. Za to dziękujemy.
To były jakieś chyba moje drifty ruskie na
Z Ruskiem. No. Kawał gumy.
różowy.
Jak na stole. Gimbal kosztował 500 zł. Jeśli padła bateria, to będziemy kręcić bez gimbala. Z prostych przyczyn. Wiadomo, o co chodzi. Płyta akcentu. <laughs>
To już jest akcent tego filmiku.
Akcent.
O, Adriana pranie. Koszulka z trupią czaszką, Punisher.
Kocur też jest.
Kocur, chodź. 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 Chodź, Pele. Nie jarzy. No i co?
Czekaj, trzeba zaświecić światło otwarcie.
I trzeba otworzyć drzwi. Ty, no to tu dywany perskie. Uuu.
Muszą być.
Na bogato. Pchnij dupką. No. Tak. Proszę, proszę. A do garażu się nosi świeżo skoszona trawa. Ewelina, nie popychaj mnie, bo zareaguje. Rusek.
Tak, ja tak mówię, już jest założony cały wóz. Dociąłem sobie taką wycieraczkę do środka.
No, fajnie.
Całkiem fajnie to się nawet docięło. No i co? Myślę, że dziś na następnym odcinku będzie zaprezentowana
Czekajcie, pokażę całego.
Pokaż, pokaż.
jazda tym motorem.
Pokaż tylną gumę. Adrian zamontował koło.
Oryginalna ruska opona.
To podnosi wartość drastycznie.
Oczywiście.
Coś masz na nosie. No, że się gdzieś...
To nie gadaj, że tak cały odcinek już tu chodzę.
Cały odcinek chodzi z brudnym nosem. Ale trudno, tego nie wytniemy.
Tak.
No ja ci nie będę wycierał. Chusteczka jest tutaj.
<laughs> No, poprawiałem wczoraj trochę malowanie tutaj od przodu, bo mi wyszedł taki chropowaty mat. Gdzieś zapyliło mi tak farbą i poprawiłem tutaj przód, także teraz już jest ok. Taki półmat jak miał być. Teraz jest moim zdaniem ok.
W porządku. Pokaż jeszcze, co żeś tu kupił.
Całe wyposażenie.
Całe wyposażenie. Adrian zaprezentuje.
Już prezentuję.
Pokażę wam fajne rzeczy.
Kupiłem taki telefon wojskowy.
To z Władkiem Putinem masz jakiś kontakt ostatnio?
Tak. Muszę do niego czasem zadzwonić, także kupiłem.
Przekręć do niego.
Kupiłem takie fajne rzeczy. Jest to MB43. W dosyć ładnym stanie.
No fajna maszyna.
No niemalże kolekcjonerskim.
Za śmieszne pieniądze.
Tak, dam coś za niego chyba z 50 zł.
No. Władek, proszę opuścić Ukrainę. Chcemy, żeby Ukraińcy już pojechali od nas. Dziękujemy.
<laughs> Stawki polityczne.
No dobre.
Co tam mam jeszcze? Nawet jest ruska apteczka. Z tego co wiem, to jest od jakichś samochodu tam pokroju Moskwicz czy Wołga. Nawet wyposażona.
Ruskie bandaże.
A jednak nie, właśnie bandaże są niemieckie. To też taka i polskie też.
Aha, w ten sposób.
Tak, bandaże niemieckie oraz polskie, także jest tu mieszanka narodowości.
Hełmofon polski, saperka polska. Jeszcze nie założony.
Ale to hełmofon to jak to będziesz tutaj na koszu lufę montował?
Tak, taki jest zamysł.
Spoko.
Także już w miarę jakoś zaczyna to wyglądać z tego, co tutaj było.
Ja widziałem, jak wczoraj Adrian jeździł, ale nie przyjechał do mnie, łajdak. Więc
Trochę ćwiczyłem boksowanie podwórka.
myślę, że potem twój tato będzie ćwiczył. <laughs> Boksowanie ciebie. <laughs> Pamiętam, jak Rusek tutaj został zrzucony i żeśmy go odpalili. Oczywiście skopaliśmy całe podwórko i tato Adriana nie był zbytnio zadowolony z tego.
To był chrzest wtedy po prostu.
No ale to taka kolej rzeczy. Dobra, pomimo wielu perypetii udało się nam nakręcić. Jak jest, tak jest. <laughs> Zrzutka.pl na gimbala. Tak. Tu masz, Ewelina, popielniczkę. Słuchaj, bo trochę mnie zmartwił ten gimbal.
Nie wiadomo, co się stało, może coś padła bateria.
Ale przewiduję, że bateria umarła i teraz nie będziemy kręcić z gimbalem po prostu. Bo tak to wygląda, nie inaczej. Dobra, pewnie w przyszłym tygodniu, może za 2 tygodnie coś nakręcimy. Ja dzisiaj idę działać dalej. Przy T4 i zobaczymy, co tam się wydarzy.
Oczywiście.
Oczywiście. Trzymajcie się, miłej niedzieli.
Miłej niedzieli Wam życzymy. Hejka.
Uważajcie na siebie, hej.